Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Rolnik z Małej Wsi. I co na samym wstępie zostaw łapkę w górę oraz hashtag żniwa, a ja przypnę ci serduszko. I ostatnio podobny zestaw też był na odcinku z wywozu właśnie obornika, tylko że była tam Kubota zamiast 60. I powiem wam, że jednak co polska moc, to polska moc. Może to jest niewygodne, może to jest hałaśliwe, ale ma jakiś swój klimacik. A co dzisiaj będziemy robić, się spytacie? No oczywiście, jak się już myślę, że domyśliliście po hashtagu, po miniaturce i po wszystkim, dzisiaj ruszamy dalej ze żniwami, czyli w końcu, no można powiedzieć, że końcówka żniw, bo dzisiaj rzepaczek. I co? Wsiadamy na rower i jedziemy do Mirka, w ogóle zobaczyć, czy on jest w domu i czy nam skosi, bo to nigdy nic nie wiadomo z nim. Może się obraził, że sobie resztę pól sam pokosiłem, ale nie, myślę, że nie. No na rzepak wynajmuję, dlatego że po prostu tym farem, co miałem wcześniej, bym nie dał rady z tego skosić. Znaczy, dać radę bym dał, ale czy to by było dobrze zrobione, to tak bym polemizował. O dobra, ty, ale czekajcie, to chyba nie Mirek, to chyba ktoś inny. Czekaj, ta. Dzień dobry, dzień dobry.
Halo, halo, witam pana. W jakiej sprawie pan tutaj do mnie przychodzi?
Znaczy, no ja byłem z Mirkiem ugadany dzisiaj na koszenie zboża, ale patrzę, że go nie ma.
Bo proszę pana, dzisiaj Mirek pojechał do miasta, proszę pana, i ja będę jego zastępcą, proszę pana. I ja będę dzisiaj kombajnował u pana, musi będę zboże u pana. I on mi mówił, proszę pana, że ja będę robił u pana.
A, no to nie ma problemu, bardzo się cieszę, że dzisiaj w końcu skosimy, ale mam takie do pana pytanko. Czy ja mogę pana skądś znać, bo strasznie mi pan kogoś przypomina.
Może pan mnie kojarzyć, proszę pana, bo ja startowałem kiedyś na prezydenta jego, Bożego, i ja miałem być prezydentem, Białegostoku prezydentem, proszę pana, i ja startowałem i jak ja bym był prezydentem, to by nie było niczego, nie byłoby złodziejstwa, nie byłoby bandyctwa, a tak to, proszę pana, wszystko to jest i ludzie to złodzieje i no. Proszę pana, dobrze, może już jedźmy kosić, proszę pana, bo ja nie będę się denerwował na to wszystko.
Ma pan rację, nie ma się co denerwować, trzeba się do pracy brać. A mam tylko takie pytanie, nagrałby pan vloga tutaj na mój kanał dla moich widzów? Ja bym panu kamerę dał, coś potem by się z tego zmontowało.
A pieniążek z tego dla jego to będzie? Przynajmniej. To bo tak, to może mogę i nagrać, zobaczymy. Ale pieniążek musi być dodatkowy.
Oczywiście płacę ekstra za takiego vloga, ale dobra, no bierzmy się do pracy, ja panu tutaj tylko kamerkę pokażę i lecimy. Dobra, to dogadani. Dobra, ja na szybkości lecę do domu, zaprowadzę ten ciągnik tam na te pole z rzepakiem i dam kamerę, tak jak słyszeliście, panu Krzysztofowi. Aczkolwiek, no nie wiem skąd on go wytrzasnął na zastępstwo, ale jestem w szoku. Krzysiek Kononowicz będzie kosił u mnie zboże, widzowie. Jakby no, nie oszukujmy się, jakbym wiedział, że takie gwiazdy tutaj na bizonach jeżdżą u nas w małej wsi, to już bym dawno wziął usługę.
Dla samego faktu właśnie takiego vloga jak dzisiaj. No ale cóż, fajnie, fajnie, zawsze to będzie trochę ciekawiej. Ja miałem sobie jechać, zaprowadzić to przyczepę i wrócić i belować, ale w takim razie chyba tak właśnie zrobię. Może 30 da radę z Sigmą, zobaczymy, będzie wielki test poza kamerami. A wam właśnie dam kamerę Krzyśkowi, żeby jakiegoś vloga nagrał z koszenia. No myślę, że fajnie to wyjdzie, zobaczymy. Możecie stawić łapkę w górę i napisać mi, czy wam się podoba taki pomysł, taki zamysł, jak jest dzisiaj. Czy to już tak zbytnio naciąganie jest. Myślę, że no to tak trochę taka odskocznia od tego, co normalnie się robi od każdych żniw. Tak już trochę wychodząc z roleplayu. No, zresztą zobaczycie w sumie zaraz, jak to będzie zrobione. Więc myślę, że pod koniec filmu dopiero ocencie. Dobra, czekaj, tutaj jakoś zjadę sobie na pobocze. I pójdę piechotką, ale dobra, ja się z wami żegnam i przy okazji dam właśnie Krzyśkowi kamerę, więc już będzie z wami zaraz gadał on. Widzimy się pod koniec odcinka pewnie. Dobra, tak sobie postawię tylko elegancko, może nic we mnie nie przywali. Kluczyki zostawię, chociaż tam kluczyki w 60 to i gwoździem idzie odpalić. Może Krzysiek będzie się chciał 60 pojechać, czy coś, pod zbiornik, więc nie będę tych kluczyków zabierał. Widzimy się pod koniec filmu, a teraz głos oddaję Krzyśkowi.
Kierunek Boży trzeba włączyć, żeby każdy widział, że jedziemy, bo jak walnie, nie daj Boże, w kombajn, no to będzie niedobrze. Ogólnie poprosił mnie tu jakiś youtuber, co będę u niego kosił, żebym wam vloga nagrał. No i się zgodziłem, bo powiedział, że dopłaci, więc no jedziemy kosić zboże. Ja tutaj u Wieśka, że pomagam i no właśnie robię tutaj jako kombajnistę, bo mnie kiedyś ojciec co nauczył, jak się na takim kombajnie bożym jeździ. I no ja teraz tutaj Wieśkowi pomagam, bo my się znamy, my się lubimy i on mówi, że mu pomóc, to ja mu pomagam. Oczywiście za pieniążka Bożego. Ten chłop mówi, że będzie ciągnik z dwoma przyczepami stał obok i że będzie rzepok. No to chyba to jest ten rzepok. Tak mi się zdaje, ja tego dawno żem nie widział. No ale dobra, to chyba opuszczamy header, no i trzeba kosić. Jeszcze w sumie sobie tutaj wyjdę z kombajnu, zobaczę, czy paski Boże są całe, czy są niespalone, bo tu wieta, jeszcze mi się coś stanie, jak paski będą złe. Odpalamy kombajn, no i bierzemy się do pracy. Ja się znam, ja wiem, jak to się robi.
Trzeba wszystko jeszcze ustawić odpowiednio do rzepaku, żeby tutaj nic nie wylatywało, bo to chlebek Boży się robi z tego. Znaczy z tego to chyba akurat nie, ale zboże każde i rzepak i kukurydza, to jest wszystko jedzenie, to trzeba szanować, kochani moi. Jak ja mały byłem, to tatuś na takim w PGR-ze robił i mnie czasami brał ze sobą, pozwalał mi ze sobą jeździć. I ja patrzyłem, jak to wszystko się fajnie tutaj rusza, jak to wciąga do środka. Trochę się go bałem, ale tatuś mi powiedział, że to się nie ma co bać. Ja tak potem się nauczyłem i sam zacząłem takim jeździć. I widzicie, jaki teraz ze mnie zawodowy kombajnista. Ja to jak koszę, to wszystko się zboże, rzepak czy cokolwiek, to wszystko do zbiornika leci. Ja nie znam takich amatorów, co jak koszą, to więcej zasieją, jak wymuszą. I potem jest dziw, że całe pole skoszone i takie ładne zboże tak ładnie wyglądało, a potem nic w zbiorniku nie ma. Ale taki jeden z drugim jedzie i kosi na pałę, nic nie przestawia, a tam z tyłu zboże wylatuje. A zboże trzeba szanować, no bo tak jak już mówiłem wcześniej, to jest jedzenie, a jedzenie to jest Boże i trzeba Bogu dziękować, że mamy właśnie jedzenie. Ten chłop, co ja tu u niego koszę teraz, to on mi powiedział, że to, co teraz ja nagrywam, to będzie na jakimś YouTubie, czy na czymś takim. Ja to nie wiem, bo ja się na takich technologiach to ja się nie znam, ale no powiem wam, że co jak co, ale zboże to on uprawiać umie. Tutaj widać, że było jakie nawozy chyba, chemia sztuczna, ale no zboże ładne, duże, trzeba pomalutku jeździć, bo zaraz by się zapchało wszystko. A no ja trochę taki przy sobie jestem, to nie będę tam wchodził, bo to ciężko dla mnie będzie, bo ja duży chłop jestem. Jakby się zapchało, no to bym musiał po kogo dzwonić, żeby to odpychać, bo sam się bym się zamęczył się. No ale na razie się nie zapycha, dobrze idzie, mam nadzieję, że tak będzie szło. O, coś pod górkę, bizon ma ciężej, powiem wam, ale to jest maszyna Boża, ona da radę, ja wiem, ona da radę, ona pod większe górki podjeżdżała. Tutaj ta górka troszkę problem robi, ale na pewno podjedzie, ja jestem tego w 100% pewien, maszyna Boża w końcu. Tutaj tego poprzeczniaka, to że chyba ze dwa razy wykoszę, bo to potem będzie lepiej zawracać, a tak to trzeba tam i z powrotem, i do przodu, i do tyłu, i no, i to trzeba obkosić na dwa razy, żeby to lepiej było, wygodniej.
O, właśnie tak ma być, tak ma być zrobione, no. Bierzcie ze mnie ludzie przykład. Ja mówię, jak ja bym był osobą rządzącą, to w tym kraju byłoby lepiej, no by nie było bandyctwa, by nie było niczego, no. Ja to zbytnio też nie wiem, co tutaj wam mam mówić w tym nagraniu Bożym, no bo no, nie powiedział, da mi kamerę, mówi, coś pan pogada. Ja mówię, no dobra, no jak zapłacisz mi pieniążkę, to pogadam, no. Ale no nie wiem, co mam tutaj z wami gadać, no. Żniwa idą pełną parą, no. Żniwa z tatusiem mi się przypomniały za dzieciaka, jak to było. No a teraz kosimy, no. Jest dobrze, myślę, fajnie, fajnie jest, zboże będzie, chleb będzie, no. Tak ma być, no. Dobra, no ja nie wiem, co ja mam tutaj wam nagrywać, to się zobaczymy, jak będę wysypywał pierwszy zbiornik. Już tutaj prawie dojeżdżam do końca pola Bożego, ale stwierdziłem, że no, jeszcze zbiornika całego nie ma, ale trzeba wysypać, bo tam jeszcze raz w kółko nie przejadę, bo to się nie zmieści w zbiorniku Bożym. No i trzeba wysypać, no. Podnosimy header, trzeba tutaj zaraz wyjść, rurę rozłożyć. Powiem wam, że tak tego nie lubię, bo trzeba no wyjść z tego kombajna, no nie można jakoś tego automatycznie zrobić, tylko no trzeba wyjść, pociągnąć, a ja tak aż siły za dużo to nie mam, no i to ciężko mi jest, no wam powiem tak szczerze. Zrobię tu jeszcze poprzeczniaka z tej strony i będziemy rozkładać tą rurę, bo to no nie ma co, trzeba wysypać. No ciekawy jestem, ile będzie, czy będzie cała przyczepa z tego pola, bo no dobrze sypie, ale to nieduże pole w sumie jest, ale no się zobaczy. No w końcu się udało złożyć tą rurę Bożą, bo były trochę problemy, bo nie mogłem podciągnąć tak mocno, ale się udało. Dobra, wyłączamy header i wyjeżdżamy na drogę, będziemy sypać.
O, no i widzicie, udało się, wysypujemy pierwszy niepełny zbiornik, no ale trzeba wysypać. No i przejdę się na przyczepę, zobaczę jak ten rzepak wygląda właśnie na przyczepie. Wezmę w rękę, zobaczę, czy nie za suchy, nie za mokry, no nie za zielony, czy coś. Trzeba zobaczyć, co się robi na polu, czy no tutaj jakoś, nie wiem, nie zepsuty, czy coś jest, bo potem na mnie będzie. No i co, wysypaliśmy, trzeba kosić dalej, no jeszcze tu dużo pola przed nami zostało w sumie. W ogóle ludzie, patrzcie, jak tu się fajnie zegary w tym kombajnie ruszają, jak to wszystko tu ładnie zrobione jest. I to jest stary kombajn, ale w jakim ładnym stanie, no. Widać, że Miruś to dba jednak. No i co, no tak te żniwa mijają, no i zaraz po żniwach, no i dożynki, no i się praca skończy. A szkoda, bo pieniążki fajne Miruś płaci, no ale co zrobisz, no. Trzeba będzie coś innego robić. Szybko minęły te wakacje, jakoś tak wam powiem, że człowiek tak pracował i wieczorem jakąś kiełbaskę z grilla zjadł i w ogóle fajnie czas spędził, no i te wakacje Boże to tak na chwila, moment, no i zleciały, no. No ale mam nadzieję, że Miruś się tutaj pozna na moim geniuszu kombajnistycznym i za rok też mnie weźmie tutaj do koszenia na operatora tego właśnie, tej maszyny Bożej. Ja się nadaję, ja chcę kosić, a tutaj fajna kasa, ja to lubię, jeszcze to idealne połączenie wam powiem, no. Mam nadzieję, że Mirek będzie taki, że mnie weźmie. No i tu zaraz będziemy drugi zbiornik wysypywać na przyczepę, a ja jestem ciekawy, czy to wejdzie wszystko na jedno, czy będzie trzeba na to drugo sypać, bo tutaj niby trochę zostało, ale to no trzeba skosić, wszystko trzeba skosić. Ale tak patrzę, że no tutaj ładnie to planuje, jakby tak u każdego planowało, to dobrodziejstwo by w Polsce panowało. Tak samo jak ja bym u władzy był, to też by było dobrze, by dobrodziejstwo panowało, a nie teraz złodzieje, mędy i wszystko co najgorsze. Ale to nie będę się denerwował, wam powiem. Teraz taki wąski ostatni pasek został, to można trochę szybciej kombajnem jechać. Może się nie zapcha, a jak się zapcha, to teraz na koniec już tam Miruś odepcha, jak wróci z miasta.
No i mamy końcówkę, podnosimy header i włączamy napęd młockarni i wszystkiego i wysypujemy, no i do domu, no, po żniwach, koniec sezonu. A nie, jeszcze muszę pod klin jechać jedno pole skosić. Ja zapomniałem, ale no to tylko zostawię kamerę i będę jechał tam pod ten klin skosić i będzie po sezonie już. Dobra, wysypię się i jadę właśnie oddać to kamerę i powiedzieć, żeby ten ciągnik zabrał, bo to jeszcze mu ukradną jakie złodzieje albo bandyty inne. No, mam nadzieję, że coś tam wam się spodobało z tego, co mówię. No i ja kamerę oddaję. No i żegnam się z państwem tutaj bardzo serdecznie. No, do widzenia.
Dobra, witam wszystkich. Krzysiek oddał mi już kamerę, więc nagrywam wam tutaj zakończenie. No jak widzicie, troszkę sypnęło, aczkolwiek myślałem, że będzie troszkę więcej. Przygotowałem ten zestaw i w ogóle. No ale cóż, jest tyle ile jest, chociaż dobrze, że jedna przyczepka cała. Ta przednia jest calutka. No tutaj nie wiem, troszeczkę by jeszcze dosypał, no ale tak oto jest git. Jest prawie cała. No i co, po żniwach już teraz czas na dożynki, na prace polowe. W sumie już większość tych prac polowych, tych początkowych mam porobione, więc nie będzie źle. Sezon jakoś tam w miarę będzie ruszał, niedługo pewnie zasiewy, oborniki i w ogóle. Więc trochę pracy jeszcze przed nami. No ale ja się z wami żegnam, do następnego odcinka. Napiszcie mi w komentarzu, czy taki film wam się spodobał. No i nara.